Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus i Maryja zawsze Dziewica. Kanał Jezusa, pozwólcie ukochać się Bogu, przedstawia Święty Franciszek Salezy, Walka z demonem, odcinek drugi. Demon, specjalista od zniechęcania. Do pewnej duszy, której miłość do Boga jest mu znana, Franciszek kieruje pełne otuchy słowa. Nie lękajmy się fanfar nieprzyjaciela. Nie może on nam uczynić nic złego. Z tej przyczyny chce nas przynajmniej wystraszyć, wywołując strach, chce nas zaniepokoić, niepokojąc, zmęczyć, a zmęczeniem skłonić do odstąpienia od dobrych postanowień. Szczęśliwie jednak jesteśmy niczym małe pisklęta pod skrzydłami naszej drogiej Matki Kościoła lub Dziewicy Maryi. Niech nie będzie w nas żadnej bojaźni przed Bogiem, z wyjątkiem tej, którą rodzi miłość. Zamknijmy dobrze bramy, nie dajmy zburzyć murów naszych postanowień i żyjmy w pokoju. Pozwólmy wrogowi krążyć i kręcić się wokoło. Niech się gniewa, lecz i tak nie może nam nic uczynić. Wierz mi, droga córko, nie musisz się niepokoić jego podszeptami. Potrzeba nieco cierpliwości, aby znieść hałas i zgiełk dochodzący uszu naszego serca. Niczym więcej nie może nam on zaszkodzić. Franciszek odsłania przed nami jedną z metod postępowania demona. Nieprzyjaciel stara się nas znużyć i zniechęcić, abyśmy odstąpili od walki i powziętych postanowień. Chciałby napełnić nasze serca smutkiem i wątpliwościami, osłabiając nasz opór, ale jak słusznie mówi Franciszek Salezy, wystarczy zabarykadować bramę serca, to znaczy nie patrzeć i nie słuchać pokus, aby zmusić nieprzyjaciela do ucieczki. Osłonięci płaszczem Dziewicy Maryi i tarczą Kościoła, jak pisklęta pod skrzydłami Matki, jesteśmy wolni od wszelkiego niebezpieczeństwa, a jeśli okażemy cierpliwą wytrwałość, prędko uwolnimy się od dokuczliwości szatana. Święty biskup pisał do pewnej opatki. Wcale mnie to nie dziwi, że ów wielki niepokój napełnił twego ducha cierpieniem. Nie ma bowiem nic gorszego. Nie martw się, kochana córko.
Czy zatem trzeba dać się unieść prądowi i nawałnicy? Pozwól wrogowi szaleć z wściekłości przed bramą swego serca. Niech wali, niech łomocze, niech krzyczy, wyje i robi wszystko, co potrafi. Mamy pewność, że nie może on wejść do wnętrza duszy inaczej, jak tylko przez bramę naszego przyzwolenia. Trzymajmy ją zamkniętą, często upewniając się, że została dobrze zaryglowana, a niczym innym się nie martwmy, bo nie mamy się czego obawiać. Raz jeszcze święty Franciszek każe nam nie martwić się dokuczliwością demona, który nie może się dostać do naszego serca, jeśli sami nie otworzymy mu drzwi. Ten, kto odmawia przyzwolenia na pokusę i grzech, pozostaje więc poza zasięgiem niebezpieczeństwa. W liście do baronowej de Chantal Franciszek mówi: dopóki możemy powiedzieć, niech żyje Jezus, nie musimy się niczego obawiać. Jakie to pocieszające. Niech żyje Jezus. Niech żyje. Niech żyje w naszych sercach. Jakiej broni używa święty Franciszek Salezy do walki z szatanem? Posłuchajcie. Aby moje słowa, rzekł, zostały obmyte we krwi niepokalanego baranka, którego ofiaruję za grzechy ludu, najpierw odprawię mszę świętą. Ufam, że wzbudzę przez to większy strach wśród demonów i udzielę więcej światła duszom, aby pojęły i wprowadziły w czyn prawdy Boże. Święty Franciszek Salezy nie bał się złych duchów, jednak one wielce się go obawiały. Celebrowana przezeń msza i głoszone słowo miały moc przezwyciężania nieprzyjaciela. Eucharystyczna ofiara składana dla chwały Bożej i zbawienia ludzi niweczy bowiem dzieło szatana, a głoszenie prawd wiary paraliżuje ojca kłamstwa. Święty Franciszek zachęca nas do wykorzystywania broni, jaką jest wiara, do walki z demonem. Mówi: nie lękajmy się pokusy ani kusiciela, bo jeśli posłużymy się tarczą wiary i zbroją prawdy, nie będzie miał nad nami władzy.
Gdybyśmy się nauczyli skutecznie posługiwać orężem, w jakie Bóg wyposażył Kościół, odkrylibyśmy, że nie ma nic słabszego niż demon i heretycy. Karmieni nauką wielkiego doktora Kościoła, uczymy się uwalniać z obaw i nie zwracać uwagi na dokuczliwość demona, gdyż on przegrał już walkę z Chrystusem. W rzeczywistości to nie my pokonujemy szatana, ale Chrystus, który umarł i zmartwychwstał, aby nas wyrwać spod władzy ciemności. To również On zaopatrzył Kościół w tak skuteczną duchową broń, jaką są Słowo Boże, modlitwa i sakramenty. Święty Franciszek zachęca nas, byśmy w chwilach pokusy otwierali serce przed kierownikiem duchowym, albowiem dzięki temu szatan nie zdoła nas oszukać ani sprowadzić z właściwej drogi. Diabeł jest wielkim wrogiem pokory i dlatego, będąc jej pozbawionym, został wygnany z nieba i wtrącony do piekła. Pokonywać pokusę z wiarą i łagodnością. Nie możemy w tym życiu doczesnym być wolni od licznych pokus. Święty Franciszek mówi do sióstr wizytek: Życie człowieka na ziemi jest nieustanną walką, a nieprzyjaciel zawsze czyha, aby nas zaskoczyć. Zazwyczaj kieruje on swoje działa w stronę najsłabszego punktu twierdzy naszego serca, wiedząc, w czym najczęściej upadamy i znając nasze skłonności i upodobania. Największą szkodę przynoszą najdrobniejsze grzeszki, te, z których nawet nie myślimy się poprawiać, bo znajdujemy w nich upodobanie i uważamy, że nasze winy są lekkie. Jednak właśnie tą drogą zbliża się nieprzyjaciel, próbując nas zaskoczyć i pokonać, jeśli zdoła. Nie traćcie odwagi w walce ani nadziei zwycięstwa. Według nauczania Franciszka Salezego pokusa jest ciągłą walką, którą należy prowadzić z wiarą i ufnością Bogu, chroniąc przy tym obszary swego serca będące najbardziej podatne na zgubne pragnienia. Nieprzyjaciel dobrze zna ludzkie słabości, potrafi również przewidzieć nasze sposoby obrony przed nim. Nie pozwólmy się zaskoczyć, mówi święty Franciszek, lecz trzymajmy zamknięte drzwi naszego serca. Zachowujmy ufność w Boże miłosierdzie, bo Pan zapewnia nas, że nie dopuści na nas pokusy, której nie potrafimy znieść.
Jak Pan Bóg ustawicznie okazuje nam swą dobroć, dając święte natchnienia, tak też szatan wywiera na nas swą złość, podsuwając różne pokusy. Jak wam się zdaje, komu demon będzie podsuwał pokusy, jeśli nie tym, którzy nimi gardzą? Grzesznicy sami siebie kuszą i on uważa ich już za swoich. Są mu sprzymierzeńcami, bo nie odrzucają jego podszeptów, przeciwnie, szukają ich. A pokusa już mieszka w ich sercach. Diabeł nie potrzebuje się wiele trudzić, aby zastawić swe sidła w świecie. Jednak w miejscach odosobnionych chce on odnosić wielkie zwycięstwa, przywodząc do upadku dusze, które obrały życie w klauzurze, by doskonalej służyć boskiemu majestatowi. Każdy z nas wie z własnego doświadczenia, co znaczy ulec pokusie. Wiemy też, że jeśli nie odwrócimy się od niej natychmiast, gdy tylko się pojawi, może zabraknąć nam silnej woli i stanowczości do jej odrzucenia. Jeśli pozostawimy pokusie swobodę działania, weźmie ona górę nad naszymi dobrymi postanowieniami i szybko doprowadzi nas do popełnienia grzechu. Chcąc uniknąć osaczenia i opanowania naszej duszy przez zgubne pragnienie, pamiętajmy, że jest ono podstępnym dziełem szatana, który pragnie tylko tego, by złapać nas w swoje sidła. Demon posługuje się pokusą niczym przynętą dla zwabienia swej ofiary. Wędkarze doskonale znają ten zabieg. Nabija się kuszącą dżownicę na haczyk, a ryba, gdy tylko zauważy wijącą się przynętę, połyka ją, nie podejrzewając niebezpieczeństwa. Tu na ziemi każdy z nas jest nieustannie narażony na ogrom pokus, gdyż diabeł nie oszczędza nawet najdoskonalszych z dusz. Wielu świętych przechodziło długotrwałe okresy, w których byli kuszeni i nękani przez nieprzyjaciela, doświadczając cierpienia z powodu dobra, jakie czynili i miłości, jaka łączyła ich z Bogiem. Nikt nie jest wolny od pokus, jeżeli tylko postanowił służyć Bogu, stwierdza święty Franciszek. Oto właśnie przyczyna, dla której chrześcijanin żyjący w przyjaźni z Bogiem jest kuszony bardziej niż ci, którzy w Niego nie wierzą.
Największe cierpienia, będące zarówno skutkiem gwałtowności pokus, jak i bezpośredniej nienawiści szatana, spotykają zwykle osoby o bardzo rozwiniętym życiu duchowym. Łaska dana tym męczennikom dla miłości Bożej pomaga im jednak udźwignąć te trudne doświadczenia, które stanowią rękojmię ich uprzywilejowanej relacji z Bogiem. Trafnie wyjaśnia nam to święty Franciszek. Te wielkie napaści i natarczywe pokusy Bóg dopuszcza na dusze, które chce wznieść do czystej i doskonałej miłości swojej. W traktacie o miłości Bożej Franciszek pisze również o zaciekłych atakach demona na dusze, które czynią znaczące postępy w rozwoju swego życia duchowego. Dusza bowiem, chociaż sprawiedliwa, często bywa napastowana wielkimi pokusami, a miłość, mimo całej odwagi, musi podjąć wiele wysiłków, aby wytrwać ze względu na miejsce, w jakim się znajduje, to znaczy na serce, które jest zmienne i podległe poruszeniom namiętności. Oczywiście demon kusi także grzeszników, ale większą przyjemność czerpie z możliwości stawiania przeszkód człowiekowi sprawiedliwemu, starając się wytrącić go z duchowej równowagi i doprowadzić do upadku. Im tylko dusza bardziej otwiera się na Boga i pozostaje mu wierna, tym zacieklej atakuje ją szatan. W piekle demon cierpi niezliczone upokorzenia i męki, bowiem każde nawrócenie się grzesznika do Chrystusa oznacza jednocześnie porażkę złego. 3 maja 1604 roku święty biskup Genewy tak pisał do opatki klasztoru, dodając jej otuchy i wskazując drogę duchowego rozwoju. Na początek bądź silna i trwaj w postanowieniu dobrego spełniania pobożnych ćwiczeń. Przygotuj się na pokusy i przeciwności, bowiem zły duch, przewidując dobro, jakie osiągniesz dzięki swej wierności, uczyni wszystko, aby do tego nie dopuścić. Bóg jednak będzie twym obrońcą. Dusza, która wytrwale podąża drogą duchowego rozwoju, z pewnością doświadczy wszelkiego rodzaju utrudnień i dokuczliwości ze strony szatana. Świadomy bogactw, jakie Bóg przygotowuje duszom żyjącym z nim w przyjaźni, demon robi wszystko, co w jego mocy, aby je zniechęcić do głębokiego życia duchowego.
Pan jednak zawsze chroni tych, którzy poszukują Jego miłości. Niech więc diabeł kontynuuje swoje starania, jeśli taka jest jego chęć. My jednak nie zaprzątajmy sobie nim głowy. Tyle na dziś. Ciąg dalszy w następnym odcinku. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Święty Franciszku Salezy, bądź z nami i módl się za nami. Amen. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen.